Osobiście uważam, że galerie handlowe powinny być lokalizowane z dala od osiedli mieszkaniowych, no ale tutaj mamy stan zastany. Ktoś kiedyś zbył nieruchomość na rzecz firmy Hit pierwotnie, potem firmy Tesco. Działa obecnie sklep, który pozostawia wiele do życzenia, bo jest to budynek z dawnej epoki, blaszak, który nie licuje z charakterem tego miejsca, więc powinno powstać w tym miejscu coś nowocześniejszego. Osobiście uważam, że ta galeria jest duża i może budzić kontrowersje u tych, którzy mieszkają w bezpośrednim sąsiedztwie. No, niemniej jednak radni miasta taką decyzję podjęli, więc do radnych miasta należy mieć w tej sprawie pretensje. A mieszkańcy w 2010 roku, czyli 2 lata po uchwaleniu planu zagospodarowania przestrzennego, radni to są reprezentanci mieszkańców, więc to nie są fachowcy w każdej dziedzinie, nie muszą być fachowcami od planowania przestrzennego, mogą w ogóle nie znać się na tym. Reprezentują mieszkańców, czyli wsłuchują się w ich głosy, a potem podnoszą te kwestie, które wysłuchali na posiedzeniach rady, przekonując urzędników do jakichś swoich czy mieszkańców racji. No w tym przypadku radni miasta niewątpliwie zawiedli. Plan zagospodarowania przestrzennego, projekt planu przedstawili urzędnicy pani prezydent, no a formalnie pani prezydent wniosła go pod obrady, znaczy, że urzędnicy uznali, że te zapisy planu są dobre dla mieszkańców, a radni w tej sprawie nie wyrazili innego poglądu, pomimo że sprawa od samego początku budziła kontrowersje. Przecież ja jako ówczesny radny opozycji, dzielnicowy radny, podniosłem właśnie kwestię parametrów zabudowy i rzeczywiście udało się przekonać radnych miasta do tego, żeby dwuipółkrotnie zmniejszyć tą zabudowę, no ale na tym się skończyło. Przecież radni mogli równie dobrze powiedzieć, że w ogóle w tym miejscu nie powinno być funkcji usługowo-handlowych, chociaż tutaj nie było to zapewne możliwe, bowiem studium kierunków zagospodarowania przestrzennego uchwalone z kolei przez radnych miasta w 2006 roku, czyli w jeszcze poprzedniej kadencji, w tym miejscu przewiduje taką funkcję. Plan musi być zgodny ze studium. Zatem tak naprawdę ten grzech pierworodny był stworzony przy uchwalaniu studium. Potem kontynuacja tego grzechu pierworodnego, jeżeli chodzi o parametry zabudowy, to Rada Miasta poprzedniej kadencji, 2008 rok, lipiec. No i teraz jest pokłosie tego stanu rzeczy.